Witam Was, moi drodzy. Czekają nas bardzo ważne wybory, które zdecydują o tym, jaką będziemy mieć Polskę. Tymczasem politycy wszystkich opcji zafundowali nam cyrk na kółkach zamiast wyborów. No nie da się tego inaczej ocenić, jeżeli kandydat na prezydenta tuż po pierwszej turze wykrzykuje, że przyjdzie na wywiad do Sławomira Mentzena i wszystko podpisze. Tyle, że jeszcze nie było powiedziane co. To jest sytuacja dla mnie niepoważna. No, nie można tak traktować swoich wyborców, którzy często mają silne przekonania, nie kierują się wyłącznie koniunkturalizmem, tak jak ja na przykład. I jeżeli ktoś wykrzykuje, że wszystko podpisze, a jeszcze nie wie, co ma do podpisania, no to jest to naj, najnormalniej w świecie niepoważne. Natomiast, żeby być obiektywnym, no nie sposób nie wspomnieć wczorajszej sytuacji, kiedy premier polskiego rządu, pan Donald Tusk, chcąc uwiarygodnić pewne doniesienia o Karolu Nawrockim, jako potwierdzenie tych, tych, tych doniesień sięga po Murańskiego. Największego dzbana we freak fightach. Nawet środowiska freak fightowe, które naprawdę są, jeśli chodzi o tą, o tą, tą granicę tolerancji, mają bardzo przesuniętą, jeśli chodzi o, o estetykę, powiem tak najdelikatniej, no to nawet te środowiska nie chcą się przyznawać do tego pojeba. Ja w pierwszej chwili myślałem, że to jest al, że to nie jest prawdziwy wywiad, że ktoś po prostu się znowu gdzieś w internecie pobawił i, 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 i że to nie jest prawda, że premier jako autorytet wziął sobie największego dzbana z freak fightów. Niestety okazało się to prawdą. Ja wczoraj poczułem się tak, że lepiej nie mówić. Byłem bardzo rozgoryczony, bo zauważcie, że sto czterdzieści tysięcy ludzi przyjechało na marsz Rafała Trzaskowskiego. Pełna mobilizacja od kilku tygodni. Robienie wszystkiego, co w, w ich mocy, żeby wyjść na prowadzenie. I już pierwsze sondaże pokazują, że minimalnie wychodzi na prowadzenie i wtedy na białym koniu wjeżdża pan premier i twierdzi, że Murański wie, co mówi. No, ja pozwolę się, panie premierze, nie zgodzić z tą opinią. Uważam, że wiarygodność Murańskiego jest równa wiarygodności kija od szczotki albo grabi. Tylko że w sumie grabie są jednak bardziej wiarygodne. To też nie ma co przesadzać. Grabie są jednak bardziej wiarygodne niż, niż, yy, niż Jaca, na którego się pan yy, powoływał. Jak z pewnością wiecie, moje poglądy są prawicowe, ale nie skrajne. Ja yy, pamiętam Polskę, kiedy jeszcze nie była w Unii Europejskiej. Młodzi wyborcy yy, mogą tego nie pamiętać, bo już się urodzili w Unii Europejskiej, więc zapewniam was, że Polska wyglądała diametralnie inaczej. I cieszmy się, że mamy otwarte granice, że możemy, że jest wolność przepływu ludzi, yy, towarów i że, i że możemy cieszyć się yy, tym wszystkim jako dumni członkowie Unii Europejskiej. Flaga Unii Europejskiej jest ze mną. Natomiast nigdy nie byłem wyborcą Platformy Obywatelskiej. To znaczy, może też nie tak dokładnie, bo z piętnaście lat temu może, może zagłosowałem na, na pana Donalda Tuska i P O. Natomiast było to naprawdę wiele, wiele lat temu, jak jeszcze to była zupełnie inna platforma. Do chwili obecnej nie mogę zrozumieć decyzji kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, które zdecydowało, że kandydatem będzie Karol Nawrocki, ponieważ w tej partii jest przynajmniej kilkadziesiąt osób, które lepiej nadają się na, na to stanowisko. Przynajmniej kilkadziesiąt. Z panem Karolem Nawrockim mam taki kłopot, że ja znam co po niektórych jego dobrych znajomych i właśnie to no, powoduje, że mam ogromny kłopot z tym, aby móc na niego zagłosować. I jako ciekawostkę powiem wam, że nawet nie chodzi o Wielkiego Bu, którego również poznałem we Freak Fightach. Tu nie chodzi o niego. No ale w związku z tym, że do kampanii wyborczej zostają włączone takie parszywe inwidua, inwidu, <laughs> indywidua, jak stara gangrena, no to powoduje to, że mnie od tych wyborów niestety odrzuca. No bo jeszcze niedawno była taka nagonka na freak fighty, a dziś stawia się największego dzbana z freak fightów jako autorytet.
Przecież to jest istny cyrk na kółkach. I o ile w pierwszej turze za klauna robił Krzychu Wybielacz, to o tyle w drugiej turze to już się okazało, że uczestniczymy w arcycyrku i że politycy robią sobie z nas jaja. Robią sobie z nas jaja, bo tak naprawdę teraz tylko by trzeba było jeszcze zrobić face to face w sobotę, ceremonię ważenia, no a w niedzielę normalnie pay-per-view i, i pokazać wybory, no bo to wszystko poszło w tym kierunku. No i wczoraj zapowiedziałem wam, że jako cesarz nie wybieram się na te wybory, nie będę w tym cyrku uczestniczył, nie dam się na to namówić. Dziś po wnikliwym przemyśleniu tego wszystkiego chciałbym, żebyście wiedzieli, że jako młode pokolenie, jako fani cesarza, bo mówiłem wam wczoraj, że nie idziemy, chciałbym się z tych słów wycofać. Nie mogę decydować za was. To, że ja zostanę w domu i nie pójdę na wybory, to nie znaczy, że wy macie zrobić tak samo. Absolutnie nie. Każdy z was ma swoje sumienie, każdy z was ma swój rozum i zwracam się tym samym do wszystkich moich młodych fanów. Idźcie na te wybory, jeżeli macie taką potrzebę i zagłosujcie, na kogo uważacie. I żeby już być absolutnie w tym wszystkim obiektywnym, no nie można też do końca dzbana Murańskiego przypisywać panu Rafałowi Trzaskowskiemu. To nie jest człowiek z mojej bajki, przecież wiecie to doskonale, wielokrotnie dawałem tego wyraz. Najbardziej nie mogę znieść tego, jak traktuje kierowców w Warszawie, jak wszędzie wpierdala słupki, żeby tylko nie można było zaparkować. I ja myślałem, że we wszystkich stolicach europejskich się tak dzieje. A tu się okazuje, że nie, że w Berlinie można normalnie pojechać, zaparkować i nikt cię nie ściga za to, że stanąłeś gdzieś autem. Yy, więc to nie jest człowiek z mojej bajki. No ale z drugiej strony nie można mu przypisywać tego, że ma jakieś konszachty z Murańskim, bo, bo to nie Rafał Trzaskowski powoływał się na Murańskiego. Po prostu nie możemy stosować, stosować yy, bolszewickiej metody o odpowiedzialności zbiorowej. No to, że pan premier nie skonsultował tego ze swoimi, ze swoimi współpracownikami, na kogo się powołuje, to też nie do końca ma znaczyć, że ma coś z tym wspólnego pan Rafał Trzaskowski. Gdyby on się tak wypowiedział, jak wczoraj pan premier, no to to by była kompletna dyskwalifikacja. No ale przecież on nigdy nic na ten temat nie powiedział i na nikogo takiego się nie powołał.
Podsumowując, moi drodzy młodzi fani, idźcie na wybory. Cesarz absolutnie jest za tym, żebyście zagłosowali zgodnie ze swoim sumieniem. Natomiast ja muszę się nad tym wszystkim głęboko zastanowić. Wybory są w niedzielę, ja pewnie w sobotę wieczorem, nie, już jest cisza wyborcza, czyli w piątek wieczorem. W piątek wieczorem powiem wam, jaka jest ostatecznie moja decyzja, czy na te wybory w ogóle idę, a jeżeli idę, to powiem wam również, na kogo zagłosuję. Cesarz nie będzie unikał odpowiedzialności. Serdecznie was pozdrawiam. No i cóż, bawmy się dobrze, przynajmniej próbujmy, bo takiego cyrku już więcej pewnie oglądać nie będziemy mieli okazji.